Dawaj go, dawaj go, dawaj go. Od razu go ładuj. Ja pierdzielę. Niesamowita ryba. Coś pięknego. Kaban, kolejny kaban. Woo! Ja pierdzielę, co tu się dzieje? To jest masakra jakaś. Coś takiego mi się trafiło. Następny dobry, no nie! Jestem w niebie! Jest, Wiciu, kurde, teraz twoja kolej. No jest, jest, dobra ryba, no. Zarąbiście. Piękne rybki. Smile, smile. Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Kogut Wędkarski Pazur. Nazywam się Michał Kogut, jest ze mną Łukasz Witek.
Cześć.
Jesteśmy razem na zbiorniku, gdzie już okazję miałem łowić na rozpoczęcie sezonu szczupakowego. Poprawiłem tutaj rekord życiowy szczupaka na 100 cm. Planem na ten wyjazd była poprawa na jeszcze większego szczupaka, co udało mi się zrobić, to już Wam powiem na samym początku. Zacznę od tego, że na początku nie było tak łatwo. Dostaliśmy ogromne baty wczorajszego dnia od chłopaków z Dajera. Sebastian pływał z nimi, złowili 10 ogromnych ryb, w tym 3 metrówki. No a my tylko żeśmy się przyglądali. Ja złowiłem tylko jedną rybę. Zresztą wrócimy do początku, pokażę Wam, jak to wyglądało wczorajszego dnia. Weź kamerę. No w końcu, kurde, uratowałem honor. Znaczy się jeszcze nie uratowałem, bo ryba jest w wodzie, ale mam nadzieję, że ją wyjmę, kurde. Rozdziewiczę pierwszy raz ten kijek nowy.
A na co?
No, coś może być dobrego. Nie, co to? Nie, no jest jakiś tam, ale nie za duży, nie za duży.
Taki dobry 70. Jest. Jest.
W końcu może się coś zacznie. No, taki 71. Jak widać, wcale się nie boją dużych przynęt. Przynęta 23 cm. Bez żadnego zastanowienia przyatakował. Dobra, uwalniamy rybkę. Chodź tu, kolego, bo on bardzo się tutaj niespokojnie zachowywał.
O, poszedł. Bomba.
Dobrze.
Działamy dalej, bo mamy dużo strat do odrobienia dzisiaj. Patrzcie, jak się czyści. <laughs> O!
O, słyszysz? Mają.
Pawełek się zdenerwował.
Ale chłopaki od razu mają.
Dzisiejszego dnia dostaliśmy wiele rad od panów litwińskich, którzy naprawdę przekazali nam ogromną wiedzę i pokazali nam błędy, jakie popełnialiśmy dnia poprzedniego. Wykorzystaliśmy tą wiedzę dzisiejszego dnia, no co wypłaciło nam ogromnymi rybami i zobaczcie sobie sami, co to się dzisiaj nam przytrafiło na wodzie. To jest po prostu niesamowite. Jest ryba, dobra ryba. Oj, dobry będzie, bardzo dobrze napłynąłeś. Rady od Litwiniaków poskutkowały, bardzo wolne prowadzenie przynęty. No i będzie, powiem ci, że może być bardzo dobra ryba, nie? O, o. Dobry jest, jest metr, jest metr, jest metr, jest metr.
O, jest dobry metr. Jest metr. Jest grubo ponad metr, stary.
Jest grubo ponad metr.
O, stary.
Poluzować mu trochę, nie?
Tak, daj mu trochę, żeby on miał, żeby sobie nie wyrwał z pyska, bo widzę, jak jest zapięty.
Majki, sprzęcik jak widać świetnie działa. Dawaj go, dawaj go, dawaj go.
Pamiętaj, że jest dziobówka.
Od razu go ładuj.
Nie,
Ja pierdzielę.
pamiętaj, że jest dziobówka w wodzie.
Wiem, wiem, wiem. Dawaj, ja go wyciągam teraz i od razu go ładuj.
Dawaj, jazda.
Nie, jeszcze nie.
Idzie pod łódkę.
Jeszcze nie. Ale potwór, dawaj go. Jest! Kurde, ale pięknie, zobaczcie. Chłopaki pojechali dzisiaj na bolenie, a my walimy kabany. Damian i Rajmund, dziękujemy wam za rady, naprawdę jest potężna ryba.
Jest mega. Jeszcze raz.
Patrzcie, jaki kabanos. Niesamowita ryba. Coś pięknego.
110 centów.
110 cm. Ło, prawie wpadłem. Ole klamot, zobaczcie, jaki szeroki w karku.
Masakra.
Co to za ryba?
Ja, morda.
Dziękuję Ci bardzo za wspólny wypad.
Morda. Ja ci dziękuję, że ty ją trafiłeś, kur.
Piękna rzecz, naprawdę. Słuchajcie, to jest niesamowite przeżycie, kurde, nie? Coś pięknego. Idziemy działać dalej, może jeszcze jakaś fajna ryba się trafi. Mam nadzieję, że teraz Łukasz piznie pięknego metra.
Teraz kolej na mnie. Jedziemy.
Trzymajcie kciuki. No pięknie. I to do takiego wolnego prowadzenia idealnie będzie, no.
A boleń dzisiaj będzie się kolebał.
Zaczyna się spam na telefonie pod relacją. <laughs> Ale numer, co?
Ale się nie dziwię.
Powiem Ci, wczoraj to już naprawdę byłem zmarnowany strasznie i nadzieję już traciłem, ale to, co się dzisiaj wydarzyło, to nie do opisania jest. Fantastic fishing prawdziwy tutaj się odbywa.
No dzisiaj tak.
Prawdziwy fantastic fishing, nie?
Warunki idealne. Sami na wodzie.
No, to jest coś pięknego. Ale numer. A miałem branie.
Ja wolę. Bo tego się nie da się inaczej.
Ja pierdzielę, no nie wierzę. Nie wierzę. Co tu się dzieje? No miałem branie, no stary.
Skąd one się biorą?
No uderzyć uderzył, ale gdzie są zęby, kurde?
Ale to nie widać.
No nie jest ząbek tu.
Dobrze, nie stój.
Możliwe, że jeszcze powtórzy, no. Niesamowite to jest. No, tu jest ładnie.
Kolejny kaban! Ja pierdzielę, co tu się dzieje? To jest masakra jakaś. Ja nie mogę. Ja pierdzielę, no patrz jak chodzi, ty, to będzie kolejna metrówa. Uhu! Sebek, po co wy żeście stąd jechali, człowieku? Patrz, co tu się dzieje. Ole kaban, ja już go widzę stąd. Ja pierdzielę, ale kłoda.
Pięknie.
Ale kłoda. No nie. I to z pełnego wyrzutu, ty. No nie mogę go podciągnąć, nie? Bokiem się ustawił. Ja pierdzielę. To jest dzień konia. Dzień konia. Ale patrz, nie jest taki. Zaraz się odpali pewnie, nie? O Jezus, o Jezus, o Jezus. Kolejna metrówka. Kolejna metrówka, proszę Państwa, w przeciągu pół godziny. Pół godziny nie minęło i mam kolejną metrówkę. Nie no, masakra. I to będzie grubo ponad metr. Ja pierdykam. Nie no, Majki, kurde, powiem wam, zestaw żeście mi stworzyli do kasta zarąbisty. Kolejne ponad metr. Dawaj, dawaj, ja go podciągam. Ale dostał chyba po skrzelach, bo krew poszła. Ten jest jeszcze większy. Ja pierdzielę, nie! Nie wierzę w to, nie? Co tu się dzieje? Ale numer! Ale numer! Patrzcie na to! Ja pierdykam! Druga rybka, niecałe pół godziny minęło od pierwszej mojej życiowej ryby 110 cm. Tą oceniam na jakieś 105, zaraz ją zmierzymy szybko. Jak to tam wygląda?
Dobra, ja go tu przytrzymam. Okej.
No i jest tam na równo?
Jest, no.
No to tak 103.
103. Tak, 103 cenciki.
103 cm, czyli trafiłeś idealnie w wymiar.
Ładna rybka, zdrowa, silna. I lecimy.
Przepiękna bestia.
No idzie. Dobra.
Dobra, dawaj go.
Pięknie. Wrócił do swojej krainy, kurde.
Morda, kurwa, mega.
Super, bomba. Ale się trzęsę cały, to jest niesamowite przeżycie taką rybę spotkać na swojej drodze. Naprawdę, coś niesamowitego. Bierzemy się do roboty, bo jest szansa jeszcze na większą.
Lecimy.
No to jest niesamowite, co tu się... No nie, ja to dalej w to nie wierzę, nie? Co tu się stało?
Stary, jak coś to wiem, kto tu ma chatę na sprzedaż.
<laughs> No powiem ci, na emeryturkę tutaj z chęcią bym się osiedlił. Ja już nie mam mocy, muszę na siedząco.
To jest prawdziwy chillout.
Tak. Następny dobry, no nie! Jestem w niebie! Ja pierdzielę, no co tu się dzieje? Człowieku, gdzie ty mnie zabrałeś? Ty chcesz mnie wykończyć? Ja tutaj już, mi już serducho ledwo żyje, nie?
Jazda! Targa, ja nie marudzisz.
Co to jest? O co tu chodzi? Ja pierdzielę, nie?
Daleko jest? A tu, dobra.
No nie, tu jest. Zaraz się odpali pewnie. O właśnie. I to będzie też koło metra ryba.
Dobry?
Tak, tak, bardzo dobra ryba.
Dobra ryba.
Och, muszę wejść wyżej. Uważaj, przygotuj podbierak, bo będę go lądował.
Dobra.
Jeszcze tu jeszcze pójdzie. No to będzie kolejna metrówka.
Dawaj.
Siedzi.
Jest. Zrobił nam tu trochę Armagedon.
No troszkę Armagedon jest. Widzowie, przygotujcie się na to, że za chwilę do was wrócimy. Musimy tylko rozplątać tego kabana tutaj z podbieraka. Podbierakowy jest doskonały.
Jeżeli potrzebujecie na wynajęcie podbierakowego, to zapraszam.
Doskonały partner, naprawdę. Jest, Wiciu, kurde, teraz twoja kolej.
Jest.
No jest, jest, dobra ryba, no.
Dobra. Dobra ryba będzie. A przed chwilą dwa rzuty wcześniej miałem pięknego strzała i wiem, że się nie skuła, bo tylko delikatnie dziabnięta u góry. Będzie dobrze. Będzie dobrze, mordeczko.
No pięknie. Ale mamy dzień konia dzisiaj. No piękna ryba, ci powiem.
Nie będzie miała metra, ale fajna ryba.
Ale 90 jest na pewno. Spokojnie, już podbierak biorę.
Zobacz, jak idzie do dna. Dobra ryba.
Nie! Ja p***dolę.
Stary. Zobacz, jak zjadła gumę.
Jest!
Stary, co tu się dzieje? To, co dzisiaj my przeżywamy, ja jeszcze nie miałem czegoś takiego. Czwarta ryba, czwarta metrówka.
Fishing fantastic, mordy.
Masakra. I nikogo na wodzie.
Jesteś.
Czemu wy nie łowicie ryb?
O Jezu. O, się trzęsiesz.
Dobra.
Szybki pomiar. Najpierw ja.
94 centy.
94 centy.
Piękna ryba. Bierz mojego. A, piękny kabanek.
Ale kloc. Piękny. Piękny klocek. No spokojnie, spokojnie, mordeczko, spokojnie.
Ale się pręży. Trzymasz?
No. Okej. No jest.
Masz i mamy 103, niecałe 104, 103 centy.
103 centy. Piękne rybki.
Smile!
Smile! Niesamowita ryba. Jak nie łowię szczupaków, to pokochałem te ryby naprawdę. W dzisiejszym dniu postanawiam, że jednak częściej będę zaglądał na szczupaki, bo to jest niesamowite przeżycie z taką rybą się zmierzyć. Coś pięknego.
Zobacz, jaka japa. Zdrowy.
Dobra.
Jeszcze nie jednego uszczęśliwi. Piękna rybka. I jedziemy z nią. Od razu.
Poszła. Elegancko, w dobrej kondycji wróciły do wody.
Gdzieś tam może by nie lubię, ale wiesz, fajnie by było mieć, nie?
No.
Takiego ładniejszego w CV.
Duże przynęty, do tego się trzeba przekonać po prostu, bo muszą być kotlety, no przecież kurde, no. Ta guma to w gębie metrowej ryby to znika po prostu.
No tak, ile to jest? 20 centymetrów?
No to jest 9 cali, nie? No to masz 23 centymetry jakoś.
No. 23 centymetry. No i wiesz, ktoś bierze to w sklepie i mówi, Boże, nigdy w życiu, a sam miałem nieraz sytuację, że ludzie łowili małymi przynętami ze mną i nic się nie działo. Po czym brali jakiegoś dużego, gdzieś tam się przekonywali po chwili i nagle nie wiadomo skąd ryby się pojawiały, nie?
No.
Jest.
Elegancko. Nagrane mam wszystko.
To nie będzie duża ryba.
Nie będzie? Nie, no jak nie, człowieku?
Jest. Jest. Myślałem, że...
Konkretny. Jest konkretny.
Już się tu szykuję z podbierakiem. Dawaj go do mnie. A, idealnie.
Jest! Gonię majsterka. 3-2.
No, taki 90 z plusem. Nie będziemy już mierzyć, bo nie ma sensu. Pięknie. No, dzisiaj dajemy czadu ostro, ostro.
Ja nie wiem, co ja mam już powiedzieć, nie?
No, mi brakuje już słów.
Nie wiem, nie mam pojęcia.
Chcielibyśmy Wam jeszcze opowiedzieć trochę o przynętach, jakich używaliśmy podczas wędkowania dzisiejszego dnia. A głównymi bohaterami były ogromne gumy z Relaxa, szady dziewiątki, kopyta 8L i jest jeszcze jeden model przynęty Relaxa, który jest prototypem i którego Wam na razie nie pokażę, ale jak tylko będzie okazja i już będę mógł wszystko Wam opowiedzieć, to Wam dokładnie to przekażę, całą tą informację odnośnie tej przynęty, gdzie ją można kupić, jak ją zbroić i jakie ryby mi się udało na nią złowić. A powiem Wam, że jest na co czekać i warto.
Dokładnie. A ja z góry chciałbym podziękować Relaksowi za to, że również mogłem je testować i nie będę się teraz wypowiadał na ten temat, ale zobaczycie pewnie za jakiś czas, że te gumy <laughs> będą łowić grube ryby.
No już łowią. Moja życiowa ryba została złowiona właśnie na prototyp. Nie pokazujemy Wam tego, bo po prostu poczekamy, aż to wszystko będzie dostępne dla każdego i będziemy mogli po prostu Wam to pokazać. No ja chciałbym jeszcze dodać tylko, bo na pewno będziecie pytali o zestaw, jaki łowiłem i tutaj chciałbym bardzo podziękować również Majkiemu i Pikaczowi z Pleciony, bo przygotowali dla mnie oto taki zestaw castingowy do dużych przynęt. Tu jest też główny bohater, shad 9. Jest to wędka Westin W3 do 130 gram, 2,50 długości. I tutaj mam bardzo ciekawy multiplikator. Jest nieduży, a zarazem ma ogromną moc. Jest to nowość, jest to Penn Fathom. Bardzo fajny multiplikator, nie ciężki, co właśnie martwiło mnie, że może będzie za ciężko, ale jest bardzo wygodny. Doskonałe zasięgi rzutowe miałem. Dzięki temu zestawowi wyjąłem swoją nową życiówkę, 110 cm szczupak. Jestem bardzo zadowolony, chłopaki, dziękuję Wam serdecznie i mam nadzieję, że jeszcze nie jedną wędeczkę u Was kupię, która da mi życiowe ryby. Tak się prezentuje właśnie zestaw. Plecionka 0,23 Hype Tackle, 8-splotowa, niebieska. Nie używam żadnych innych plecionek, uważam, że są naprawdę doskonałe i tanie w miarę, bo można kupić plecionkę za 2-3 stówy, ale po co, jak można mieć taką, która działa i jest o wiele tańsza.
No i to by było na tyle. Bardzo ciekawy zestaw, polecam każdemu na duże szczupaki. Koniec chcielibyśmy serdecznie podziękować Damianowi oraz Rajmundowi Litwińskiemu za wszystkie rady i to, jak nam po prostu otworzyli oczy na łowienie dużych szczupaków, bo naprawdę mają potęgę wiedzy, nie?
Dokładnie. Mają wiedzę, potrafią zobaczyć, co robimy źle, a więc dosłownie kilka chwil spędzonych z nimi, gdzieś tam łódka w łódkę, powiedzieli, co robimy dobrze, co robimy źle, dali kilka rad, no i widać to w następny dzień. No.
Zaprocentowało to naprawdę.
Tak,
Panowie, jesteście wielcy. Bardzo wam dziękujemy za wspólny wypad i miejmy nadzieję, że już niedługo widzimy się na jakichś bardzo ciekawych kolejnych łowiskach.
dokładnie.
A wam bardzo dziękuję za oglądanie. Zostawcie suba, łapkę w górę. Widzimy się przy kolejnym odcinku. Na razie, cześć!